Zapraszam na kanał Cynicznie po Polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia.
Z mojej perspektywy, zajmuję się służbami bezpieczeństwa Rosji, to było dla mnie bardzo duże zaskoczenie. Bo jeżeli by to był rzeczywiście ukraiński dron, to by świadczyło, że Federalna Służba Ochrony, ja już nie mówię o obronie powietrznej samej Moskwy, totalnie zawiodła. No jest to dla mnie niewyobrażalne, że Rosja jest w stanie już takiej degrengolady, że dedykowane ochronie Kremla służby nie są w stanie zabezpieczyć tego obiektu. I to wszystko wskazuje na to, że jednak trzeba myśleć o tym scenariuszu, który mówi o rosyjskiej prowokacji. Czemu miałaby ona służyć? To popatrzmy na symbolikę tego wydarzenia. To było uderzenie na flagę Rosji, na budynku, w którym nie przebywał Putin. To od razu powiedzmy, to nie był zamach na Putina, jak media donosiły czy spekulowały. To miało pokazać, że nawet przyjmując, że ten scenariusz rosyjskiej prowokacji, że Rosja jest obiektem agresji, wręcz jak sami to potem stwierdzili w oficjalnych komunikatach, dokonano aktu terroryzmu. O co tu by chodziło Rosjanom? Moim zdaniem w Rosji trwa cały czas dyskusja w elitach, jak prowadzić tą wojnę. Wiadomo, że ta wojna jest kosztowna, może by jednak zmienić jej charakter, ale uważam, że istnieje tam bardzo duża grupa ludzi, która chce przekonać cały świat, a przede wszystkim społeczeństwo rosyjskie, że Rosja jest zaatakowana i prowadzi wojnę egzystencjalną, a tym właśnie ta symbolika, Kreml w ogniu, to jest bardzo silny sygnał mający po raz kolejny, nie wiem czy zmobilizować społeczeństwo, ale utrwalić w społeczeństwie rosyjskim przekonanie, że Ukraińcy i wrogie NATO są coraz bardziej agresywni. Trzeba pamiętać też kontekst wydarzeń związanych już bardziej z sytuacją na froncie czy w okolicach frontu. No w sumie w tym samym czasie dochodzi do szeregu ataków ukraińskich na obiekty infrastruktury krytycznej rosyjskiej na terytorium Rosji. To trzeba, to był Krym i oczywiście przygraniczne obwody. Rosjanie tego już nie ukrywają, władze lokalne mówią tak, Ukraińcy nas ostrzeliwują. Więc to się jakby się spina w całość. Obraz Ukrainy agresywnej, która nie waha się Uderzyć nawet na święte miejsce, jakim jest Kreml. Przypomnijmy, że poprzednio, kiedy dochodziło do pierwszych ataków ukraińskich na terytorium Rosji, w tym rejonie przygranicznym, władze w Moskwie milczały. Milczały, chciały ukryć to. Teraz już są przygotowane do wskazywania, że jest to Ukraina. Przekaz jest dosyć, dosyć prosty. Ukraińcy odważyli się dokonać aktu terroryzmu. I to jest ten główny motyw przekazu. Do tego oczywiście, tak jak przewodniczący Dumy Państwowej czy zastępca sekretarza Rady Bezpieczeństwa Miedwiediew wygłosili bardzo ostre, mieli bardzo ostre wypowiedzi. Wołodin mówi, że to jest powód, aby myśleć o użyciu stosownej broni. Oczywiście zawoalowany szantaż jądrowy. Miedwiediew wezwał otwarcie do likwidacji Zełenskiego i jego kliki. Także tutaj mam ton agresywny. Musimy dalej atakować Ukrainę, musimy złamać jej opór, a przede wszystkim uderzyć w jej elity polityczne. No i w tym momencie mamy szereg scenariuszy, co Rosjanie mogą zrobić. Myślałem, że Rosjanie bardzo szybko zareagują, na przykład dokonają demonstracyjnego ataku na obiekty rządowe w Kijowie. Tego nie zrobili. Być może to były ataki akurat na Kijów, ale być może ukraińska obrona powietrzna była dosyć skuteczna, że nie osiągnęli swojego celu. W ciągu ostatnich 24 godzin nie wydarzyło się nic spektakularnego. To jest wydarzenie, które już jakby powoli przechodzi do historii. Są nowe już goniące nas wydarzenia. Nie widzimy tych konsekwencji. Reakcje władz rosyjskich są dosyć standardowe. Wszczęto, Komitet Śledczy wszczął śledztwo w tej sprawie, ale podkreślam, no, biorąc pod uwagę te informacje, które są dostępne publicznie, no trudno jest mi uwierzyć, że ten dron leciał aż z Ukrainy, on był stosunkowo mały. I to wskazuje, że on wystartował gdzieś w pobliżu Kremla. No to już, jeżeli odrzucamy jednak już tą tezę o totalnej degrengoladzie służb rosyjskich, jest silną poszlaką, że była to widowiskowa prowokacja mająca uzasadniać agresję na Ukrainę.
W umysłowości zachodniej dron nad Kremlem i wskazanie na to, że to nie ślad ukraiński, tylko rosyjska prowokacja jest czymś, co się nie mieści w głowie. Prawda? Dlatego i to jest bardzo dobry przypadek, który pokazuje, że racjonalność zachodnia jest zupełnie inna niż racjonalność rosyjska, czy może bardziej Rosjanie w inny sposób myślą, postępują, modus operandi rosyjski, który wynika też z kultury strategicznej rosyjskiej, jest po prostu inny niż nasz. Dlaczego myśli sobie człowiek Zachodu, tutaj oczywiście mam na myśli także nasz kraj, Dlaczego Rosjanie mieliby sami siebie atakować? Przecież to jest bez sensu. Tymczasem jak sobie popatrzymy na historię ostatnich lat, to się okaże, że nie tylko mieliśmy zamachy w 1999 roku w Moskwie, w Bujnaksku, w Wołgodońsku, kiedy to sama, prawdopodobnie wszystko na to wskazuje, FSB wysadzała budynki mieszkalne, potrzebowała pretekstu, żeby wypromować wtedy kandydata na prezydenta, jakim był Władimir Putin, ale także kwestia gazociągu Nord Stream. I znowu mamy cały czas niezakończone długie dyskusje, dlaczego Rosjanie mieliby niszczyć własną infrastrukturę krytyczną. Przecież to jest bez sensu. I tu się okazuje, jak sobie rozłożymy na czynniki pierwsze, to co się wydarzyło 2 dni temu, to się okaże, że to wcale nie jest bez sensu, że tutaj motywacja Kremla do tego, żeby wyinscenizować lot ukraińskiego rzekomo dronu nad Kremlem ma głęboki sens. I tutaj głównie chodzi o mobilizowanie społeczeństwa rosyjskiego do tego, żeby ono wreszcie przekonało się, wreszcie uwierzyło w myśl tej narracji propagandowej Kremla, że to jest rzeczywiście wielka wojna ojczyźniana, że to jest wojna egzystencjalna dla Rosji. Te wszystkie siły Rosjanie muszą mobilizować do tego, żeby nie tylko tę wojnę popierać bardziej gorliwie niż do tej pory, ale też żeby kolejne prawdopodobne fazy mobilizacji, żeby one przechodziły bez żadnego kłopotu. Myślę, że Rosjanie chcieliby wpisać atak na dronu na Kreml właśnie w te przygotowania ukraińskie do kontrofensywy. Szczególnie, że w ostatnich dniach mieliśmy kilka tego typu wydarzeń, które jednoznacznie wskazują na jednak działanie ukraińskie na terytorium Federacji Rosyjskiej. Tak? W obwodzie briańskim ataki na eszelony kolejowe przewożące paliwo, czy też atak na Krymie. No więc to możemy rzeczywiście postrzegać jako przygotowania Ukraińców do tego, żeby pewne szlaki logistycznych dostaw, także paliw dla sił rosyjskich operujących na Ukrainie przeciąć. Rosjanie próbują atak dronem na Kreml wpisać właśnie w te wydarzenia. Nie mam póki co przekonania, czy to im się udaje, czy nie. To zawsze będzie trudno stwierdzić, na ile to społeczeństwo rosyjskie, czyli główny odbiorca dla Kremla, tego typu narrację zaakceptuje. Myślę, że biorąc pod uwagę jednak to, że media propagandowe rosyjskie właściwie natychmiast zaczęły o tym mówić, to myślę, że tutaj Kreml ma spore szanse na powodzenie, na dostarczenie takiego sygnału do własnych obywateli, tak, to Ukraińcy, i to tylko sprawia, że Rosja potrzebuje wytężenia sił do tego, żeby Ukrainę wreszcie, tą hydrę ukraińską wreszcie pokonać. Jeśli chodzi o działania zewnętrzne, myślę, że one mają dwóch adresatów. Pierwszym są państwa globalnego południa i tutaj musimy pamiętać, że postrzeganie tej wojny jest inne w Europie, a jest inne w Brazylii czy w państwach azjatyckich czy afrykańskich. Coś dla nas jest oczywiste, tam daleko oczywiste nie jest. I Kremlowi będzie znacznie łatwiej teraz, także na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych, przekonywać, że Rosja tak naprawdę prowadzi wojnę obronną. To reżim ukraiński jest reżimem terrorystycznym, już mówią to Rosjanie. I myślę, że tego typu interpretacje, one już się przebijają do społeczeństw elit krajów globalnego południa i tego typu Atak, jaki mieliśmy do czynienia na Kreml, on tylko tutaj sprawę Kremlowi ułatwi, co też daje nam kolejny argument, żeby twierdzić, że to jednak inscenizacja rosyjska była. Drugim adresatem z kolei są państwa Zachodu, chociaż tutaj Kreml chyba jednak zdaje sobie sprawę, że przekonanie kogokolwiek do tego scenariusza będzie trudniejsze. Aczkolwiek myślę, że jednak Putin i jego koledzy mają nadzieję, że obawa Zachodu przed eskalacją, przed takim właśnie przeniesieniem wojny na zupełnie inny poziom. Co będzie, jak Rosjanie użyją broni nuklearnej, prawda? To jest jedna z głównych obaw w świecie Zachodu, więc na tym Rosjanie również grają i myślę, że dron nad Kremlem ma im w tym pomóc. Rosja grała opcją nuklearną, gra i będzie grała, dlatego że to jest po części przynajmniej skuteczne. I też mam wrażenie, że obawa przed tym, że Rosjanie mogą użyć broni nuklearnej jest, im dane państwo jest dalej od Rosji, tym obawa przed użyciem broni rosyjskiej nuklearnej jest większa. Natomiast w państwach, które są państw natowskich na flance wschodniej położonych, tutaj mam wrażenie, że im bliżej ktoś ma bliżej granicę do Federacji Rosyjskiej, tym te obawy są mniejsze, a już najmniej się boją tego Bałtowie, którzy przecież są właściwie na pierwszej linii frontu. Myślę, że Rosjanie w ciągu tych 14 miesięcy pełnoskalowej wojny zrobili już bardzo wiele. Ukraińcy chyba niczym nie powinni być zaskoczeni. Mieliśmy do czynienia i z atakami na cele cywilne, i z zniszczeniem z całych miast, jak choćby Mariupol, atakami na infrastrukturę krytyczną. Być może Rosjanie będą chcieli, nie wiem, może jakiś most na przykład na Dnieprze zniszczyć, prawda? Do tej pory do tego jeszcze nigdy nie doszło, żeby rosyjskie rakiety trafiły w przeprawy na Dnieprze, które mają kluczowe znaczenie logistyczne dla zasilania sił ukraińskich. Więc być może do takiego ataku rzeczywiście dojdzie, który miałby też uwiarygodnić to, że to jednak nie Rosjanie, tylko Ukraińcy, jak będą przekonywać, czy cały czas przekonują Rosjanie.